Henry musi tym razem uratować swojego ojca, który został porwany przez nazistów, gdyż w swojej pracy jako archeolog sporządził dziennik, dzięki któremu można dotrzeć do pewnych wartościowych przedmiotów. Henry musi uratować i ojca, i dziennik, ale także przyjdzie mu odnaleźć.
Krzysztof Jastrubczak, Łukasz Kaczmarek jest grupą artystyczną utworzoną w dwa tysiące dziesiątym roku przez dwóch polskich artystów, Krzysztofa Kaczmarka i Łukasza Jastrubczaka. Ich twórczość skupiona jest głównie wokół filmu wideo, performance'u i działań rzeźbiarskich. W dwa tysiące jedenastym roku grupa zorganizowała projekt pod tytułem What's the Difference Between Paweł and Wawel? Objazdowy festiwal filmów polskich z lat sześćdziesiątych na Islandii, który był pretekstem do stworzenia szeregu prac wizualnych. Grupa Krzysztof Jastrubczak, Łukasz Kaczmarek brała udział w wystawie pod tytułem Polska sztuka współczesna ze zbiorów Muzeum Narodowego w Krakowie, Body in the Library w B W A we Wrocławiu, a swój indywidualny pokaz prezentowała w spółdzielni Goldex Poldex w Krakowie w dwa tysiące jedenastym roku. W Centrum Sztuki Współczesnej w Warszawie zaprezentują wystawę pod tytułem Martwa Natura, która będzie się składać z dwóch prac wideo, instalacji oraz fotografii.
Łukasz Jastrubczak urodził się w Zielonej Górze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Ukończył A S P w Katowicach na Wydziale Projektowania Graficznego. Gra na syntezatorze w zespole Boring Drug, a na perkusji w zespole Ślina. Jest założycielem Times New Arial Museum, mieszka w Krakowie. Krzysztof Kaczmarek, urodzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w Blachowni, artysta wizualny i filmowiec. Studiował nawigację na Akademii Morskiej w Gdyni i grafikę na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Współtworzył galerię Artpol w Krakowie, mieszka i pracuje w Wiedniu.